Cześć, z tej strony Marek. Dzisiaj chciałbym pokazać Wam grę The Great Library Vitala Lacerdy. Great Library to jest prototyp, który dostałem od Eagle-Gryphon Games, za co bardzo dziękuję. Gra nie miała jeszcze swojej premiery. Będzie miała kampanię na Kickstarterze 20 listopada. O polskiej edycji na razie nic nie wiadomo. I The Great Library jest wielką, ciężką grą euro, jak można się spodziewać po autorze. Tym razem wcielamy się w bibliotekarzy pracujących w Wielkiej Bibliotece Aleksandryjskiej w III wieku przed naszą erą i będziemy starali się tę bibliotekę zapełnić różnymi dziełami, manuskryptami. Będziemy konkurować z innymi bibliotekarzami, czyli graczami. Będziemy starali się zdobyć jak najwięcej punktów. O polskiej edycji tej gry na razie nic nie słyszałem, nic nie wiadomo. Pewnie okaże się gdzieś tam podczas kampanii, czy będzie, czy nie będzie. Gra zawiera też wariant solo, więc ja teraz przeniosę się nad stół, opowiem Wam szybciutko, o co w grze chodzi, na czym polega rozgrywka, ale nie żadna nauka zasad, tylko takie bardziej ogólne omówienie. I potem powiem Wam, co się w tej grze może Wam podobać, co nie, no bo mówię, to jest prototyp kickstarterowy, więc nie nazwałbym tego recenzją, tylko bardziej jakimiś takimi wrażeniami z prototypu, więc przenieśmy się nad stół. Tak The Great Library wygląda przygotowana do rozgrywki. Pamiętajcie, że to jest prototyp gry, więc dużo rzeczy może się jeszcze zmienić, czy wizualnie mogą się zmienić jakieś zasady, więc jeśli będziecie to oglądać kiedyś w przyszłości, pamiętajcie, że to jest po prostu prototyp. Główną część gry zajmuje plansza. Oczywiście plansza jest ogromna, ledwo mieści mi się w kadrze, ale mam nadzieję, że wszystko będzie widać. Na tej planszy będziemy wykonywać główne akcje. Mamy 7 różnych lokacji. Raz, 2, 3, 4, 5, 6 i 7. Będziemy udawać się do tych lokacji, żeby wykonywać akcje. Mamy wielką bibliotekę aleksandryjską, w której będziemy umieszczać różne manuskrypty, różne dzieła sztuki, różne prace, które uda nam się zdobyć, pozyskać, przetłumaczyć w czasie gry. Warunkiem końca gry jest zapełnienie tej wielkiej biblioteki. Jeśli tu na końcu zostaną dwa puste pola, no bo wszyscy gracze sobie tutaj uzupełniają swoimi zdobyczami tę bibliotekę, gra się kończy. Na samej górze planszy mamy taki tor generacji. Tutaj mamy różne okrągłe żetony, które reprezentują te 7 akcji, które są dostępne w grze. Te żetony zaczynają, tutaj są ułożone od lewej do prawej na początku tego toru, ale one podczas gry będą się przesuwać z lewej do prawej. I jak się przesuną na te znaczniki tutaj takich wydarzeń specjalnych, jedno i drugie, to też inicjuje koniec gry. Czyli koniec gry może się albo odpalić, bo będziemy powiedzmy za długo się grzebać, nie wypełnimy tej biblioteki i dojdziemy do końca, albo kiedy uda nam się wypełnić całą bibliotekę dziełami. Oczywiście plansza główna to nie jest wszystko, co mamy w tej grze, dlatego że oprócz planszy głównej mamy również planszetkę gracza, która wygląda w ten sposób. To jest nasze centrum operacyjne. Nie będę dokładnie Wam, w ogóle ta część filmu to nie jest jakaś nauka zasad. Ja Wam nie będę dokładnie tłumaczył, jak się gra krok po kroku. Bardziej opowiem Wam w skrócie, co się w tej grze robi, jakie mamy akcje, co tam mniej więcej one robią, żebyście mieli pojęcie, o co w tej grze chodzi, a to nie jest bynajmniej jakiś film w stylu how to play. Mamy planszę, planszę jest podzieloną na kilka miejsc. U góry mamy tor, powiedzmy, ładowności naszych statków. Tu będziemy umieszczać zdobyte zasoby, będziemy sobie umieszczać zdobyte różne dzieła sztuki z różnych portów, po których będziemy pływać. To mamy takie miejsce, gdzie będziemy sobie odblokowywać w czasie gry bonusy.
poprzez zdobywanie różnych właśnie dzieł sztuki, umieszczanie ich tutaj w naszym magazynie. To mamy miejsce na takie kafelki lokacji, one się nazywają location tiles, możemy je pozyskiwać w czasie gry, zaczynamy z jednym, ale tu będziemy mogli odblokowywać je stąd, czy stąd, czy z planszy głównej. One będą pozwalały nam na wykonywanie takich dodatkowych, powiedzmy, akcji naszej podczas rundy, nie tylko przez umieszczanie naszych uczonych, bo mamy takich dwóch uczonych, którzy są takimi trochę workerami i będziemy umieszczać ich na planszę, wykonać akcje, ale te kafelki lokacji pozwolą nam wykonać akcje dodatkowe. Tu mamy nasz magazyn, gdzie te różne przetłumaczone manuskrypty i dzieła będziemy sobie umieszczać. Mamy miejsce na 4 równocześnie i potem będziemy musieli je przenosić do tej naszej biblioteki aleksandryjskiej. Tu na dole mamy takie miejsce, gdzie będziemy sobie umieszczać, będziemy mogli zapraszać dodatkowych takich uczonych, bo zaczynamy z dwoma, ale jeśli nasz postęp w tej bibliotece będzie dobry, będzie umieszczać tutaj różne dzieła, to możemy skusić takich dodatkowych uczonych, którzy do nas przyjdą, dołączą i wtedy będziemy mieli dodatkowe mepelki do wykorzystania dodatkowych workerów podczas gry. No i w centralnej części mamy tor czasu, ponieważ czas w tej grze jest głównym naszym zasobem. Wykonywanie większości akcji, większości rzeczy w tej grze kosztuje czas. Ten czas będziemy sobie zużywać i de facto, kiedy czas nam się skończy, no to można powiedzieć, że skończy się dla nas runda i więcej rzeczy zrobić w czasie gry nie będziemy mogli. Ten czas będziemy zdobywać na początku rundy, będziemy go też wydawać. No ale to jest, mówię, główny zasób. Tutaj nie ma ustalonej z góry liczby rund gry, ani z góry ustalonej liczby akcji. Od graczy troszeczkę zależy, ile rzeczy będą w stanie wykonać, w zależności od czasu, który posiadają. Oczywiście ten czas nie jest jedynym naszym zasobem, bo mamy tutaj jeszcze takie żetony, mamy takie kobry, to jest królewska łaska, mamy trzy rodzaje skrzynek ze srebrem, tuszem i papirusem i mamy jeszcze takie znaczniki research, czyli badań, które będziemy wykorzystywać tutaj w akademii, żeby też zdobywać różne bonusy. Więc mamy 5 tych zasobów. Ta kobra, ten King's Grace, czyli królewska tam chwała, jest takim jokerem, który zastępuje te pozostałe zasoby. No i jak wygląda sama rozgrywka? Rozgrywka wygląda tak, że na początku rundy będziemy sobie umieszczać tych naszych lokalnych uczonych, mówię lokalnych, bo jeszcze możemy zaprosić tu dodatkowych, tu u góry i sobie będziemy ich umieszczać. Bierzemy naszego gościa, umieszczamy go pod jakąś akcją i w tym momencie inni gracze też go umieszczają. W zależności jak bardzo na lewo go umieścimy od ostatniego znacznika tutaj, tym więcej czasu dostaniemy. Jakbym umieścił tego tutaj, to liczę miejsca do ostatniego żetonu i tyle czasu dostanę, czyli raz, dwa, trzy, cztery. Potem umieściłbym tego, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, tak się zyskuje czas. Czyli to powiedzmy mniej popularne akcje z lewej strony dają nam więcej czasu podczas rundy. Wszyscy gracze sobie tutaj umieszczają, a potem będziemy już rozgrywali nasze tury.
No i ja przelecę przez wszystkie miejsca akcji, które mamy tutaj w grze, żeby powiedzieć Wam w skrócie, co w nich będziemy robić i co tutaj się dzieje. U góry mamy navigation, nawigacja i tutaj mamy właściwie nasz stateczek i różne porty, po których będziemy sobie pływać. W zależności od tego, do jakiego portu dopłyniemy, oczywiście musimy płacić czasem, żeby pływać. W zależności od tego, gdzie sobie dopłyniemy, będziemy mogli albo pozyskiwać skrzynie i ładować je na nasz statek. Nasz statek ma na początku, nasze statki mają powiedzmy słabą taką ładowność, ale będziemy mogli odblokowywać w czasie gry. Lądując na niektórych miejscach będziemy mogli wykonywać akcje bonusowo, jakby niezależnie od tych naszych uczonych. Będziemy mogli pozyskiwać takie tabliczki do tłumaczenia takich dzieł, które są tutaj potem w Akademii, ale też będziemy mogli pozyskiwać różne dzieła sztuki, które też możemy kupić, wydając zasoby i na naszych statkach przywieźć na naszą planszetkę, a potem umieścić je w Bibliotece Aleksandryjskiej, dlatego że w Bibliotece Aleksandryjskiej nie znajdowały się tylko jakby pisane dzieła, ale różne dzieła z całego świata, ale też dzieła sztuki, jakieś tam rzeźby i inne rzeczy. Więc sobie pływamy tymi statkami, zdobywamy zasoby, zdobywamy te dzieła i potem oczywiście musimy wrócić do Aleksandrii, do portu i je rozładować. Druga rzecz, którą mamy tutaj, no to harbor, czyli port. I w porcie de facto będziemy z naszej planszetki ściągać takie znaczniki, je będziemy umieszczać tutaj, płacąc zasoby i będziemy sobie odblokowywać dodatkowe miejsce na naszej planszetce. Za każdym razem, kiedy coś odblokujemy, ściągamy taki żetonik, dodajemy go tu, on nam pozwoli na wykonanie dodatkowej bonusowej akcji, ale zwiększyło nam się tutaj miejsce, żeby coś tutaj załadować podczas naszych wypraw, dodatkowe czy zasoby, czy te dzieła sztuki, żeby te nasze wyprawy były bardziej wydajne. Więc tu mamy nasz port. Trzecią lokacją, którą mamy, to jest pałac. On znajduje się tutaj z prawej strony. W tym pałacu znajdują się karty, to są karty King's Request, czyli takich wymagań króla. I one konkretnie mówią, jakie dzieła, jakiego typu król chciałby, żebyśmy umieścili w wielkiej, wielkiej bibliotece. Jeśli mamy takie dzieła, możemy podczas naszej tury zamiast wykonywania akcji taką kartę, którą mamy u siebie, wykorzystać, przenieść te dzieła tu, zdobyć jakieś punkty, ale też dostać bonusy, które są tutaj pokazane. Zaczynamy z jedną taką kartą na starcie, ale możemy pozyskać ich więcej. W jednym momencie gry możemy mieć maksymalnie dwie takie karty obok swojej planszetki. No bo właśnie mówię, żeby umieszczać cokolwiek w Bibliotece Aleksandryjskiej, musimy najpierw to zdobyć, czy przetłumaczyć, czy na naszych wyprawach, czy gdzieś tu się udając z Akademii, ale musimy mieć też odpowiednie karty wymagań króla i dopiero wtedy możemy rzeczy umieszczać w Wielkiej Bibliotece Aleksandryjskiej, czyli pałac służy nam do zdobywania kart. Na dole mamy szkołę. Szkoła służy do tego, żeby uczyć różnych uczonych. Zaczynamy z jednym takim biednym uczonym. Jego wartość to jest 1. Ta kostka, nie przejmujcie się, ona nie jest to akurat tutaj do rzucania, tylko pokazuje, na jakim poziomie rozwoju jakby, czy wiedzy jest nasz skryba. Mamy tego skrybę, możemy też pozyskać nowych skrybów tutaj z takiego obszaru z lewej strony planszy. Wtedy umieszczamy na nich nasze kosteczki, możemy płacić czasem, żeby ich tam lepiej szkolić i uczyć.
Żeby oni byli jak najmądrzejsi i jakby mieli jak najwięcej wiedzy, bo ta wiedza przyda nam się w lokacji numer 5, czyli w skryptorium. Tutaj mamy miejsce, jeśli udamy się tutaj, bierzemy naszych skrybów, umieszczamy ich tutaj, płacimy czas, oni muszą mieć odpowiednią wiedzę i wtedy możemy te skrypty stąd zabierać, tłumaczyć, odwracać na drugą stronę, umieszczać na naszej planszetce, odblokować bonusy, po to, żeby potem te skrypty finalnie umieścić w wielkiej bibliotece, no i za to zdobyć jak najwięcej punktów. Więc mamy to skryptorium, które pozwala nam, tutaj mam coś pozamieniane, tak powinno być, o, które pozwala nam tłumaczyć te manuskrypty i zdobywać za nie punkty, przenosić je na naszą planszetkę. Szóstym miejscem jest garden, czyli ogród. I tutaj, jeśli już umieściliśmy odpowiednią liczbę dzieł, odpowiednich dzieł w Wielkiej Bibliotece, no to możemy skusić innych tutaj mądrych uczonych, żeby do nas dołączyli i żeby z nami pracowali. Jeśli tak zrobimy, zapłacimy tam odpowiedni czas i mamy odpowiednie dzieła w Bibliotece Aleksandryjskiej, możemy wziąć taki kafelek, ściągnąć, odblokować na naszej planszy i takiego skrybę, znaczy skrybę takiego uczonego, wsuwamy tutaj na dół naszej planszetki. O, i teraz mamy tutaj Nikandera, który z nami współpracuje. Ten mepelek jest odblokowany, już możemy go wykorzystywać, a ten uczony jest tutaj z nami i teraz będzie z nami tutaj pracował i współpracował. Więc ogród to jest ta część, gdzie możemy pozyskiwać dodatkowych uczonych. Te mepelki uczonych nam się przydadzą, bo możemy albo ich wykorzystywać do wykonywania różnych dodatkowych akcji, ale też możemy ich wykorzystywać do tego, żeby oni nam obniżyli koszt akcji, które gdzieś tam planujemy sobie wykonać. I ostatnia część, Akademia, to jest ta część tutaj, gdzie będziemy płacić tymi znacznikami research, znacznikami badań, po to, żeby awansować na tych torach te nasze znaczniki. Awansując zdobywamy bonusy, ale awansując też możemy zdobywać te Great Works, czy jakieś tam wielkie dzieła, które są trochę inne niż manuskrypty, je zdobywamy tutaj. Musimy jeszcze w naszych morskich wypraw zdobyć takie tabliczki do tłumaczenia, ale jeśli to wszystko mamy, dojdziemy do odpowiednich punktów, możemy zdobyć te dzieła i one również mogą być umieszczane w tej naszej wielkiej bibliotece. Więc to mamy 7 tych akcji. Akcje wykonujemy, tak jak mówiłem, albo ściągając skrybę i umieszczając go na tej akcji, pod którym umieściliśmy go tutaj, albo możemy wykorzystywać te kafelki lokacji, które gdzieś tam odblokowaliśmy w grze z naszej planszetki. One są jednorazowe, możemy taki kafelek wydać, żeby wykonać jedną z tych dwóch akcji i robimy ją jakby za darmo, niezależnie od tych, znaczy nie za darmo w sensie kosztu czasu, ale za darmo w sensie nie wykorzystując tych naszych uczonych. Jeszcze jest trzeci sposób na wykonywanie akcji i ten trzeci sposób wymaga używania tych kości tutaj całkiem z prawej strony. Mam nadzieję, że to widać z boku tutaj kadru. Mamy akcję, przy każdej akcji jest kość, te kości się rzuca na początku rozgryw, na początku każdej rundy, więc one przyjmują losowe wartości, to jest właściwie jedyna losowość w grze.
I one pokazują, ile czasu my musimy zapłacić, żeby wykonać dodatkowo jedną z tych akcji pokazanych tutaj. Czyli możemy oprócz naszych skrybów i oprócz tych kafelków lokacji z naszej planszetki jeszcze płacić czasem za wykonywanie tych akcji, czyli na przykład jakbym chciał teraz wykonać akcję portu, musiałbym wydać 6 czasu, przesuwam tę kosteczkę tu i wykonuję tą akcję, nie poświęcając mojego uczonego. Można też płacąc srebrem odzyskiwać czas, czyli płacimy srebro, przesuwamy to tutaj i nie wykonujemy akcji, ale zyskujemy 6 czasu. Czyli te kosteczki służą nam do wykonywania dodatkowych akcji, albo płacąc srebrem możemy pozyskać dodatkowy czas. No i tak ta rozgrywka się toczy. Na początku każdej naszej tury, jeśli nie chcemy wykonywać żadnej akcji, czy jeśli chcemy, czy nie chcemy, nieważne, a zamiast wykonywania akcji możemy spełnić jedno z tych wymagań króla. Wymaga to wtedy, polega to na tym, że bierzemy z naszej planszetki jakiś tam manuskrypt, powiedzmy, że ten był na naszej planszetce, umieszczamy go na jednym z pól biblioteki, oznaczamy to takim naszym dyskiem, że to jest nasz, on tu sobie jest. Zdobywamy ten bonus, który jest tutaj pokazany na dole i możemy zdobyć jeszcze dodatkowe bonusy, dlatego że w każdej rundzie, w każdej generacji obok biblioteki jest taki główny bibliotekarz, który to mówi, co powinno się znajdować obok czego, jakie typy tych kafelków, jakie typy dzieł, żeby zdobyć dodatkowe punkty zwycięstwa. I to jest bardzo ważne, bo im więcej ten nasz dołożony kafelek, im więcej będzie sąsiadował dziełami zgodnymi z tymi wymaganiami tego bibliotekarza, no to dostaniemy więcej punktów zwycięstwa kolejnych. Plus musimy jeszcze patrzeć, jak to będziemy umieszczać na takie księgi, jakieś tam Pinax Table, tabliczki, które mówią, jeśli je zdobędziemy, jedno zaczynamy z jedną na początku gry, ale kolejne będziemy zdobywać w czasie gry też. One nam mówią, jaki układ tych naszych kafelków powinien być w tej bibliotece. Im bardziej ten nasz układ będzie pasował do tej księgi, tym jeszcze dodatkowe punkty dostaniemy na końcu gry. Więc tych sposobów zdobywania punktów jest tutaj dużo. No i tak jak mówię, gra kończy się albo kiedy zapełnimy całą bibliotekę i zostaną tylko dwa puste miejsca, albo kiedy te kafelki akcji, bo jak ściągamy ostatniego skrybę, no to przesuwamy to tu, one tam się będą się przesuwać, dojdą do tego drugiego eventu, no to to też odpala się koniec gry. Większość punktów w tej grze zdobywamy podczas rozgrywki. Na końcu gry zdobywamy jeszcze jakieś punkty za jakichś tam uczonych, którzy nam zostali, za różne zasoby, które nam zostały tam w przeliczeniu 3 do 1 i za te kafelki, ten Pinax, które tutaj też pozyskaliśmy w czasie gry, ale też jeszcze całkiem sporo punktów mogą nam zapewnić. No i gracz, który ma najwięcej punktów, wygrywa. Jeśli chodzi o rozgrywkę solo, ja do rozgrywki solo nie mam komponentów, żeby Wam pokazać, bo ja je mam w wersji bardzo roboczej, sobie tam wydrukowałem na mojej <laughs> czarno-białej, kiepskiej jakości drukarce, więc nie będę tutaj nim pokazywał. W skrócie, jeśli gracie solo, gracie przeciwko botowi. Mamy tutaj Zotikosa, to jest bot sterowany przez grę. Jeden, bo pamiętam, że w Inventions było tak, że chyba graliśmy przeciwko dwóm botom równocześnie. Tu mamy jednego bota na szczęście.
I on ma generalnie swoją planszę, na której będzie umieszczał różne rzeczy, na szczęście prostszą trochę niż my, bo on w ogóle nie używa zasobów, nie używa tych jakichś tam wszystkich zasobów, skrzynek, które są w grze, on wykonuje akcje bez tych zasobów. Będzie zdobywał manuskrypty, będzie zdobywał te dzieła, te różne księgi, dzieła zdobywane gdzieś tam w portach i tak dalej. Będzie oczywiście starał umieszczać je w tej wielkiej bibliotece. Będzie umieszczał też swoich uczonych tutaj u góry, ale on właściwie w swojej turze będzie odkrywał kartę akcji, ma talię kart akcji i w zależności od tego, co jest na tej karcie, albo będzie wykonywał akcję ze swojego skryby, albo będzie wykonywał akcję z kości, albo jeszcze jest opcja, że będzie wykonywał akcję z tych swoich kafelków, lokacji, tak jak my, które ma na swojej planszetce. No i to właściwie tyle. No i będzie z nami konkurował, są 4 poziomy trudności, żeby sobie dopasować do swoich preferencji. Tak jak mówię, on akcję wykonuje prościej, ale no instrukcja do wariantu solo ma 12 stron, wprawdzie takiego małego formatu, ale jednak troszeczkę tego jest. No bo on każdą tą swoją akcję wykonuje troszeczkę tam inaczej niż my, więc to trzeba sobie doczytać. A na szczęście mówię, jest jeden bot, jedna automa, jest to wszystko w miarę intuicyjne. Oczywiście to jest taka gra, że warto najpierw sobie zagrać kilka razy wieloosobowo i dopiero potem zmierzyć się z wariantem solo, jak już wiemy dokładnie, jak gra działa. Ale na szczęście nie jest to jakaś super prosta automa, ale nie jest to jakaś automa z cyklu tych mega skomplikowanych, żebyśmy teraz 10 minut myśleli nad turą bota. Tak wygląda rozgrywka w The Great Library. Przejdźmy sobie do podsumowania. Wiecie już mniej więcej, jak wygląda rozgrywka i ja zawsze mam to samo w przypadku takich gier euro dużych, zwłaszcza gier Lacerdy, że kiedy nagrywam ten fragment i omawiam Wam zasady i 15 minut gadam jak rakieta i jak z karabinu strzelam słowami, zawsze mam wrażenie, że i tak mnóstwo rzeczy pominąłem i o wszystkich rzeczach opowiedziałem, ale zawsze mam wrażenie, że znaczy nadzieję, że chociaż po tym moim omówieniu coś, jakiś obraz tej gry w Waszej głowie powstał. Jest to ciężki Euras. Gdzieś czytałem przy okazji Board Game Geeka, że ta gra nie ma być z tych takich najcięższych Lacerdy. No i może z tych najcięższych nie jest, chociaż ja na przykład w On Mars nie grałem. On Mars ma chyba najwyższy poziom trudności na BGG. Ale muszę powiedzieć, że na pewno nie jest to poziom jakiegoś tam Speakeasy czy Escape Planu. Jest to jednak gra taka, powiedzmy, no bardziej złożona. Jeśli o mnie chodzi, to ta złożoność jest na szczęście do ogarnięcia głównie przez temat i klimat tej gry, bo kiedy opowiadamy, o co w tej grze chodzi, o to, że jesteśmy właśnie tymi bibliotekarzami i zdobywamy te różne manuskrypty i dzieła i pływamy po różnych portach, udajemy się gdzieś tam do jakiegoś skryptorium, tłumaczymy to, zatrudniamy różnych skrybów i różnych uczonych. Ma to taki sens i opowiadając komuś w głowie, opowiadając komuś, o co chodzi w tej grze mniej więcej, no to komuś tam obraz w głowie tej gry się jakiś tam pojawia. Gdzie na przykład ja miałem największy problem z nauką Weather Machine, dlatego że tam te zasady i sama tematyka gry była taka mocno abstrakcyjna i tam troszeczkę Ciężko mi było zapamiętać, co się bierze z czego, co służy do czego, co ma jakieś tam konsekwencje, bo to było takie bardziej, że musiałem się tego nauczyć, niż na logikę to brać. Tu na szczęście jakby fabuła jest jakaś ta historia w tej grze, znaczy historia, fabuła, to nie jest gra przygodowa, ale jakby temat tej gry jest na tyle intuicyjny i taki jakby no ma zakorzeniony jest jakby zakotwiczony w rzeczywistości, w jakichś faktach historycznych, że mniej więcej na logikę można tutaj różne rzeczy brać. Podoba mi się bardzo część wizualna tej gry, choć na pierwszy rzut oka się wydaje, że ta plansza jest taka trochę naćkana. I mimo że ja lubię bardzo Iana O'Toole'a, no to ta naćkaność tutaj się bierze z tego, że ta plansza ma jakby jeden kolor, ona jest jednolita kolorystycznie bardzo. Tutaj mamy bardzo mało elementów oprócz tego morza, morza u góry, które się jakoś wyróżniają i tak jak pierwszy raz na to patrzymy, to mam wrażenie, kurde, no to jest tak napakowane wszystkiego, kart, żetonów, znaczników, że nie wiadomo, o co chodzi. Ale też jak zazwyczaj z grami Iana O'Toole'a, które on ilustruje, bywa, to po w sumie kilku rundach tej gry od razu wiemy, na co patrzeć, gdzie patrzeć i co jest do czego. Szczególnie, że jakiekolwiek ikony, które się tu pojawiają, no to gdzieś tam konsekwentnie się pojawiają w różnych miejscach gry i łatwo się tego nauczyć. Co do samej gry, no nie jest ona za łatwa, tak jak już wspominałem. Ja pierwszy raz, kiedy uczyłem się tej gry, to czytałem sobie instrukcję na sucho, nie mając przed oczami planszy czy komponentów gry i powiem, że było ciężko. I czytałem i nie wiedziałem kompletnie, o czym czytam. No to jest taka gra, którą na pewno trzeba sobie rozłożyć przed sobą i dopiero wtedy wgryźć się w zasady. I wtedy staje się wszystko jakoś tam bardziej jasne, ale na pewno trzeba sobie powiedzmy raz zagrać, żeby jakoś to wszystko się dopiero wtedy w głowie rozjaśniło. Ale podoba mi się flow tej gry, podoba mi się to, że mamy tutaj, jak zawsze zresztą w grach Lacerdy, ja mam poczucie, że dużo rzeczy, które chciałbym zrobić, a jakoś zawsze za mało czasu. Tutaj tego czasu, konkretnie czasu, no bo czas w tej grze jest zasobem po prostu, który wydajemy, więc zawsze mam takie poczucie, że kurczę, chciałbym gdzieś popłynąć tym statkiem, coś tam przywieźć, ale jeszcze zatrudnić jakiegoś tam skryba, a jeszcze przetłumaczyć jakiś skrypt, ale już nie mam czasu, nie mam już żadnych znaczników, nie mam kafelków lokacji, więc kończy się już runda, a tu się zbliża koniec gry, jak zawsze mam takie poczucie niedosytu. Ja lubię to poczucie niedosytu, dlatego że dla mnie najgorszą rzeczą w grze euro, takiej dużej zwłaszcza i długiej, może być to, że po jednej rozgrywce odnoszę wrażenie, że w każdej kolejnej będę robił dokładnie to samo. I to jest dla mnie największy minus, jak gra euro takie coś ma. Tu na szczęście tego nie ma, bo oczywiście, że głównym celem jest wypełnienie tej biblioteki aleksandryjskiej, ale ponieważ mamy dużo różnych pól akcji, dużo różnych rzeczy, na których możemy się gdzieś tam skupić, skoncentrować, możemy tymi różnymi drogami gdzieś do naszego celu w tej grze dążyć. I nie mam takiego poczucia, że każda rozgrywka to jest dokładnie to samo krok po kroku, tylko powiedzmy, że raz zdobywam kafelki te, a raz tamte. No nie, takiego poczucia tutaj na szczęście nie mam. <clears throat> Podoba mi się to, że idą szybko tury graczy. Kiedy grałem w to w 4 osoby, bo grałem to oczywiście solo, ale grałem też w czwórkę, miałem szczęście zagrać w 4 osoby, czyli w pełnym składzie. Nadal tury szły bardzo szybko.
Bierzemy naszego uczonego, kładziemy gdzieś, robimy akcję. Ewentualnie wywalamy jakiś kafelek, robimy akcję, czy używamy tej kości, płacimy czas, robimy akcję, a te akcje nie są długie. To najczęściej jest tak, że nie ma czegoś takiego, że w jednej akcji wynika nam 5 innych akcji. Oczywiście jest tak, na przykład tutaj są takie miejsca, gdzie mamy tą nawigację, to pływanie, no i popłyniemy naszym stateczkiem na jakieś pole, które pozwoli nam wykonać jakąś tam akcję. Ale to nie jest tak, że teraz jedna akcja nam daje bonus wykonania drugiej, a ta druga trzeciej, a trzecia czwartej, się robią takie kombosy, że teraz inni gracze 5 minut siedzą i ziewają. Tutaj na szczęście to idzie szybko, szybko, szybko. Akcja, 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 akcja. Kolejna rzecz, która mi się podoba, to jest to, że nie mamy z góry określonej liczby rund, określonej liczby akcji. Daje to taką troszeczkę niepewność w grze. Takie poczucie trochę zawsze takiego adrenaliny, czy uda nam się zrobić wszystko, co chcemy, czy nie, no bo tu też tak jest, że jak my kończymy, jak jeden gracz spasuje, czy inaczej, jak gracz pasuje, no to inni gracze, którzy chcą wykonywać akcję, muszą temu graczowi płacić czasem. Czyli jak my byśmy byli taka w czteroosobowym gronie ostatnim graczem, który chce coś robić, a wszyscy trzej pozostali spasowali, to musimy aż 3 czasu płacić tym innym graczom w sumie, żebyśmy mogli wykonać akcję, co jest takim dużym kosztem i to zaczyna nas jakby poganiać. Ale ta szybkość gry, szybkość tury, ja takie coś lubię. Nie lubię gier, gdzie mamy teraz mamy turę gracza i on tam robi dwie akcje, trzy akcje, kupuje karty, robi coś tam, coś tam, to trwa i trwa. Tu wszystko idzie bardzo szybko. Rzeczy, które komuś się mogą mniej podobać, no to tak jak mówię, złożoność zasad, trochę taka w pierwszej chwili się wydaje troszeczkę dużo tego wszystkiego i nie jest to aż takie wszystko intuicyjne. To też muszę powiedzieć szczerze, że The Great Library nie jest grą, którą ja bym bardzo chciał komuś tłumaczyć. W sensie chętnie zagrałbym z osobami, które już tą grę znają, ale jak mamy tak komuś tłumaczyć od zera, no to tu jest dużo do tłumaczenia. Jak robić akcje, jak płacić czasem, jakie mamy zasoby, mamy 7 różnych pól akcji. No jest to troszeczkę złożone i to nie jest taka gra łatwa do nauki. Speakeasy jest na pewno dużo bardziej intuicyjną grą, czy poprzednia gra Lacerdy, czy na przykład Escape Plan. No i w moim rankingu prywatnie muszę powiedzieć, że no, ta gra jest bardzo spoko, jest wyżej niż na przykład Inventions i wyżej niż Weather Machines, tych takich ostatnich gier, ale Speakeasy podoba mi się tam troszeczkę bardziej właśnie za taką większą intuicyjność i trochę lżejszą rozgrywkę. Dużo zajmuje gra na stole, bo ta plansza ma właściwie metr szerokości, można powiedzieć. Jeszcze planszetki gracze też troszeczkę zajmują, ale te wszystkie gry Lacerdy są raczej duże. Więc mówię, musicie mieć duży stół, musicie mieć troszeczkę czasu, żeby w to zagrać. Ta rozgrywka czteroosobowa, kiedy graliśmy, no to z tłumaczeniem zasad zajęła nam 4 godziny, więc to raczej gra z takich, powiedzmy, troszeczkę dłuższych. Wariant solo jest spoko, to właśnie jeszcze powiem o wariancie solo, to też mi się podoba, bo z grami Lacerdy różnie bywa. Czasami jest tak, że te warianty solo są takie mega proste i tura automy polega na tym, że odkrywamy jakąś jedną kartę i tyle, ale czasem jest faktycznie dużo więcej różnych zasad, albo nie daj Boże są jakieś dwa boty czy coś. Tutaj ten wariant solo jest taki, bym powiedział, średnio złożony, w sensie troszeczkę instrukcja zajmuje, troszeczkę musimy ją przewertować, popatrzeć jakie akcje, czy jak akcje wykonuje bot, ale Ale nie jest jakaś taka bardzo złożona, nie jest jak, nie wiem, czasami jakieś warianty solo jakieś tam Davida Turcziego są tak skomplikowane, że człowiek siedzi, siedzi, się zastanawia, co ma zrobić. No raczej nie, raczej odkrywamy kartę bota, no wykonujemy tam tę akcję, patrzymy, jak on tą akcję wykonuje i tyle. On tam na szczęście nie zajmuje się, nie zbiera zasobów, nie wydaje tych zasobów, więc idzie jakoś szybko i sprawnie. Podsumowując, powiedziałbym tak, jeśli lubicie gry Vitala Lacerdy, myślę, że ta Wam się na pewno spodoba, bo nie mogę powiedzieć, że była jakoś wybitnie lepsza niż inne, w które grałem, ale też nie mogę powiedzieć, że była wybitnie gorsza. No jest to taki poziom Lacerdy, który ja znam i lubię. I jeśli jesteście fanami jego gier, no to co roku dostajecie jakiegoś kolejnego Eurasa i jest na co czekać i na pewno gra się w niego bardzo spoko. Ja gry jego lubię, przy czym mówię, cieszę się, że to nie jest jakiś taki poziom trudności, żeby mi mózg wyparował. Na szczęście taki nie jest. Muszę się kiedyś swoją drogą zmierzyć z On Marsem, bo dużo osób pisze, że jest najlepszą grą Lacerdy, ale to jest taką najbardziej złożoną. Jeśli nigdy Wam się gry Lacerdy nie podobały, graliście już kilka różnych i Wam się nie spodobały, nie wiem, czy ta Wam się spodoba. Oczywiście temat gry też dużo daje, bo może jesteście fanami historii Egiptu starożytnego, tam Biblioteki Aleksandryjskiej. Jeśli tak, to na pewno, jeśli siedzicie gdzieś tam w historii jakiejś tej antycznej bardziej, no to ta gra Was może wciągnąć tematem i to jest na pewno duży plus, ale jeśli nie wiem, no nie lubicie ciężkich, takich mózgożernych gier euro, no to myślę, że ta też no jest jako ciężko mózgożerna gra euro może Wam nie siąść. Ale ja Was z mojej strony tą grę polecam, bawiłem się przy niej bardzo fajnie, na pewno nie raz jeszcze w nią sobie zagram, bo mimo że jest to prototyp, to właściwie optycznie, wizualnie, jeśli chodzi o zasady, mam wrażenie, że to jest finalna gra i tak raczej z poprzednimi grami Lacerdy było, jak miałem prototypy, to raczej one zawsze były takim już dopracowanym produktem, a nie taką grą dopiero w trakcie wymyślania. Tak jak mówię, kampania na Kickstarterze 20 listopada, link w opisie do tego filmu, o polskiej edycji nic nie wiem. Powinien wydać ją Portal, jeśli w ogóle wyjdzie polska edycja, no bo Portal wydaje gry Eagle-Gryphon Games i Lacerdy, ale też chyba nie wszystkie, no bo na przykład tej mniejszej House of Fado nie wydali. Zobaczymy, zobaczymy. Może jak to będziecie oglądać, to już będzie wiadomo. Ja na razie tej informacji nie mam. W każdym razie dajcie znać w komentarzu, też bardzo chętnie poczytam, jakie są wasze ulubione gry Lacerdy, czy się na tą planujecie skusić, czy nie. Zostawcie łapkę w górę, odwiedźcie mnie na różnych social mediach. No i bardzo dziękuję za uwagę. Do następnego razu. Cześć!